Witam wszystkich na pierwszej konferencji w nowym roku. Uczestnikami dzisiejszej konferencji są prezes zarządu Łukasz Konończuk oraz trener koordynator grup młodzieżowych Lech Strębski. Ja nazywam się Mateusz Kosiński i poprowadzę dzisiejszą konferencję. Na początku spotkania chciałbym przedstawić naszego gościa honorowego, pana Józefa Bujko, który dokonał odsłonięcia, odsłonięcia tablicy Miejsca Szukania Talentów. W kilku słowach chciałbym scharakteryzować naszego byłego zawodnika i, i nie obawiam się powiedzieć legendę tego klubu, bo myślę, że tacy ludzie jak, jak pan Józef Bujko to są prawdziwi olimpijczycy żółto-biało-niebiescy z krwi i kości. Józef Bujko urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w dawnym, na terenach dawnego województwa wileńskiego, czyli jak większość ludzi pochodzących, przybyłych do Elbląga po, po, po wojnie jest, jest, jest kresowiakiem. Mm, Nasz, nasz, nasz zawodnik występy w Olimpii rozpoczął w wieku lat piętnastu. Wiadomo, że były to szczebel juniorski. Na debiut w pierwszej drużynie przyszło Józefowi Bujce czekać do sezonu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego sześćdziesiątego piątego i jako zawodnik reprezentował Olimpię aż do roku siedemdziesiątego czwartego. Dla przypomnienia, dla osób, które nie znają tak dobrze historii Olimpii, Olimpia w tym czasie występowała na poziomie trzeciej klasy rozgrywkowej. Była to liga silna, gdzie występowały zespoły zarówno z Pomorza, jak i z Wielkopolski. Mowa między innymi o słynnym Lechu Poznań, o Warcie Poznań, o Gwardii Koszalin, o Arce Gdynia, Lechii Gdańsk, czyli była to liga, liga bardzo silna. Po, po, po zakończeniu trener Bujko najmilej wspomina sezon siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery, gdzie Olimpia pod wodzą Eugeniusza Domagały walczyła w barażach o awans na zaplecze Ekstraklasy. Olimpia niestety tą rywalizację przegrała ze Stalą Stocznia Szczecin, ale, trener, ale pan Bujko wspomina ten sezon naj, na, naj, najlepiej. Mm, Pan Bujko występował na pozycji pomocnika, ale również pełnił zadania defensywne. Po zakończeniu kariery zawodniczej pan Bujko zapisał się również w annałach historii Olimpii jako znakomity trener. Na początku drugi trener przy Janie Kowalskim w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym, po śmierci słynnego trenera Jerzego Słaboszewskiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku pan Józef Bujko przejął prowadzenie pierwszej drużyny, z którą awansował do dzisiejszej pierwszej ligi, czyli na zaplecze Ekstraklasy. Ten wyczyn udało się naszemu dzisiejszemu, dzisiejszej gwiaździe yy, powtórzyć w sezonie osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć. Józef Bujko łącznie poprowadził Olimpię trzykrotnie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. W dalszej karierze prowadził między innymi Rodło Kwidzyń i Pomezanię Malbork.
Co ważne, jako, jako przykład wierności naszym barwom może świadczyć fakt, że Józef Bujko był osobą, która brała udział w obu pojedynkach pucharowych z Legią Warszawa, tych sławetnych, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku jako zawodnik i po dwudziestu latach w, jako szkoleniowiec. Czyli to świadczy o tym, jak, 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 jak przez jak długi okres Józef Bujko był związany z naszym, z naszym klubem. W, w Olimpii występował również brat, brat Józefa Bujki, świętej pamięci Waldemar Bujko, który był obrońcą. Raz jeszcze dziękujemy za osłonięcie tablicy. Mamy nadzieję, że osoby tak wierne w Olimpii Elbląg jak pan będą pojawiały się w naszych barwach jak najczęściej.
Dziękuję bardzo.
Informacje, krótką, krótką sylwetkę naszej, na, na, na naszego dzisiejszego gościa zostanie rozesłana w, w mailu po konferencji prasowej. Mam nadzieję, że informacja ta zostanie przedstawiona w odpowiednich mediach. Nasza dzisiejsza konferencja będzie składała się jak gdyby z dwóch części. Pierwsza będzie dotyczyła tego, czym zaczęliśmy, czyli odkrywania talentów, poszukiwania talentów. Yy, powiemy kilka słów o, o naszych najbliższych planach związanych z młodzieżą, o tym, co zrobiliśmy do tej pory. Następnie przejdziemy do drugiej części, czyli wypowiedzi dotyczącej bieżącej sytuacji w klubie prezesa Łukasza Konończuka. Yy. A więc zaczynając, chcielibyśmy przedstawić Państwu nasz dorobek, który, który mogę rozdać trzy tutaj egzemplarze takiego raportu, jeżeli są Państwo zainteresowani do przejrzenia. To również zostanie przesłane, przesłane zostanie również drogą mailową. Mm, nie wiem, czy do pokazu slajdów zgasimy światło, czy, czy zostawimy tak, jak jest, tak? Dobrze, rozumiem. A więc na początku chciałbym powiedzieć o akcji Olimpijska Szkoła, którą rozpoczęliśmy wraz z początkiem poprzedniej rundy. Akcja ta posiadała swój unikalny logotyp. Jak widać, jest to młody zawodnik Olimpii Elbląg. Mm, no niestety strasznie szybko nam uleciał ten logotyp. Yy, akcja ta polegała w głównym skrócie na tym, że zawodnicy Olimpii Elbląg spotykali się z dziećmi ze szkół podstawowych oraz przedszkoli. Łącznie udało nam się odwiedzić trzynaście szkół i cztery przedszkola. Spotkaliśmy się z trzema tysiącami dzieci. Jest to akcja zarówno marketingowa, jak i myślę zachęcająca do, mm, zachęcająca do trenowania w barwach naszego klubu, jakie jeszcze do tej pory w Elblągu i myślę, że w całym województwie warmińsko-mazurskim nie było. Jak dobrze wiemy, jak ludzie, którzy interesują się sportem, piłką nożną, takie coś w największych klubach ma miejsce już od lat, czy na Legii, czy na Lechu, czy na Wiśle Kraków. Niestety u nas jeszcze tego nie było. Wreszcie udało się nam to przełamać. Spotykaliśmy się z tymi dziećmi. Nasze spotkania polegały przede wszystkim na rozmowie. Odkrywaliśmy razem z dziećmi dwa, znaczenia dwóch takich słów, jak talent i jak pasja. Następnie dzieci miały możliwość zadania, zadania pytań zawodnikom. Zawodnicy prezentowali poziom swoich umiejętności, czyli żonglerka, podania, odbijanie piłki głową. Przeprowadzali również małe, małe formy treningu, która miała zachęcić do tego, aby trenować w Olimpii w dalszej, w, da, w dalszej kolejności. Wykonywaliśmy również wspólne zdjęcie z dzieci z zawodnikami. Akcja naprawdę przyniosła nam wymierne skutki. Zauważyliśmy wzrost zapisów, bo spotykaliśmy się z dziećmi z klasy jeden trzy. To jest jak gdyby pierwszy element naszych spotkań, te dzieci najmłodsze. Warto również podkreślić, że każda dzie- każde dziecko otrzymało prezent, upominek. Był to plan lekcji, plan lekcji z zawodnikami Olimpii, zdjęcia, zdjęcia trybun. Każde dziecko otrzymało taki upominek. Rozdawaliśmy również specjalne naklejki, które, które zachęcają do jak gdyby kibicowania Olimpii Elbląg. W miejscu tym chciałbym podziękować wszystkim sponsorom naszej akcji. Jest to przede wszystkim Agencja Ubezpieczeniowa Ergo Hestia. Szczególne podziękowania dla Pawła Millera za wykazaną pomoc, O P G K, Stowarzyszenie Kibiców Olimpii Elbląg siedem siedem sześć przed naszą erą, również wielki ukłon dla kibiców. Podziękowania również należą się Warmińsko-Mazurskiemu Ośrodku Doskonalenia Nauczycieli w Elblągu, który był jednym z partnerów naszej akcji, dlatego ta akcja miała nie tylko wymiar marketingowy, promocyjny czy stricte P R-owy, ale również edukacyjny i pan trener, koordynator Stremski jest również pracownikiem Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Elblągu, więc, więc ta akcja była profesjonalna również pod względem pedagogicznym. Myślę, że można powiedzieć, że właśnie odkrycie tych słów jak talent, jak pasja. Dziękuję również Departamentu, dla, podziękowania należą się również dla Departamentu Edukacji Urzędu Miejskiego w Elblągu oraz dla Departamentu Sportu i pana prezydenta. To jest, to jest ten pierwszy etap. Raport z, tego, z tej, z tej akcji zostanie właśnie Państwu przesłany. Pokłosiem właśnie tej akcji jest uzyskanie tej tabliczki, którą osłoniliśmy przed chwilką na dworze. Również warto podkreślić, że poprzez współpracę z tymi szkołami udało nam się pozyskać siedem szkół, które będą pełniły rolę szkół partnerskich dla Olimpii Elbląg. Te szkoły otrzymają taki specjalny tytuł Olimpijskie Szkoły, tak jak my uzyskaliśmy od Ministerstwa Edukacji Narodowej tytuł yy, Miejsce Odkrywania Talentów, tak samo siedem elbląskich szkół uzyska tytuł Olimpijskie Szkoły i, i o mm, poszerzenie tego tematu proszę trenera koordynatora Lecha Stremskiego.
Bo myślę, że to jest ważne, żebyście Państwo też poznali te szkoły. Ja je wymienię po kolei i uzasadnię miejsce wyboru szkoły. Szkoła podstawowa numer jeden przy ulicy Daszyńskiego. Proszę sobie wyobrazić, że tam będzie zbudowana sala, co prawda niepełnowymiarowa, o sztucznej nawierzchni trawiastej ze środków prywatnych i szkoła będzie miała w użyczeniu do godzin południowych możliwość korzystania z tego obiektu. No i z tego powodu tą szkołę wybraliśmy. Szkoła podstawowa numer cztery. Jej bliskość na stadion przy ulicy Skrzydlatej, jak również na stadion przy ulicy Agricola wskazuje na to, że tą szkołę również powinniśmy, tą szkołą również się powinniśmy zaopiekować.
Tam jest miejsce na boisko typu Orlik. W przyszłości będziemy też lobować jakby to, tą szko- w tym kierunku, żeby tam taki obiekt również powstał. Szkoła podstawowa numer sześć, już z pewnymi tradycjami, tam pracuje nasz trener Adam Urbanowicz. To jest szkoła przy Parku Kajki, yy, obecnie w ukończeniu boisko Orlik. Yy, szkoła podstawowa numer czternaście to szkoła yy, na Zatorzu, yy, przy której już Orlik został otwarty, a również bliskość stadionu z ulicy Skrzydlatej wskazuje na to, że absolutnie ta szkoła musi być obowiązkowo objęta patronatem Olimpii. Szkoła podstawowa numer szesnaście przy ulicy Sadowej. Jak Państwo widzicie, to jest tamten kierunek Skrzydlata i okolice. Tam jest w planie Orlik, mamy tam swojego człowieka, nauczyciela wychowania fizycznego. W związku z tym też współpraca z tą szkołą będzie się na pewno dobrze układać. Szkoła podstawowa numer osiemnaście, trochę inny kierunek geograficzny, bo to jest na Zawadzie vis-a-vis dużego sklepu po drugiej stronie. I myślę, że ponieważ jest tam też człowiek, którego dobrze znamy, nauczyciel wychowania fizycznego, z którym z tą szkołą również będzie się nam dobrze współpracowało, współpracowało, mając zapewnienia ze strony dyrekcji. I szkoła podstawowa numer dwadzieścia jeden, ona może budzić trochę kontrowersje ze względu na bardzo szczupłą bazę. Rzeczywiście mała sala, bardzo ciasno, to jest szkoła za bankiem przy ulicy Godlewskiego, ale ilość dzieci, jaka tam uczęszcza do tej szkoły, wskazuje do, nam drogę, żeby z tą szkołą współpracować, zaproponować jej y, taką współpracę, nawet udzielając, u, użyczając y, obiekty, jakimi dysponujemy. To są te szkoły. Ze szkołami tymi podpisaliśmy porozumienie, takie bardzo proste i otwarte, przy pełnej aprobacie Departamentu Edukacji. Yy, mamy zapewnienie, że do końca czerwca tego roku będą się odbywać tam cztery godziny zajęć pozalekcyjnych tygodniowo, prowadzonych z, przez nauczycieli wychowania fizycznego z dziećmi jeden trzy. Jak Państwo wiecie, klasy jeden trzy nie mają takich sensu stricto zajęć wychowania fizycznego, ale poznają je w zajęciach pozalekcyjnych. Nasi trenerzy będą bezpośrednio w częstym kontakcie z osobami, które te zajęcia będą prowadzić. Krótko mówiąc, można pomyśleć, że jest to bardzo przyszłościowy projekt, wymagający bardzo dużo cierpliwości. Te dzieci dzisiaj mają Niewiele więcej niż dziesięć, jedenaście czy dziesięć, dziewięć lat, osiem i siedem, jak to w pierwszej klasie. By doczekać się ich w piłce seniorskiej, to co najmniej dziesięć lat musimy poczekać. W sporcie tak jest, że cierpliwość, systematyczna praca pozwoli mieć nadzieję, że to będzie doskonały pomysł. Oczywiście kwestia wspomag- wspomożenia jakby przez Urząd Miasta jest tutaj niebagatelna. Wszyscy nauczyciele, którzy będą prowadzić te zajęcia, będą opłaceni ze środków Departamentu Edukacji. To jest bardzo, bardzo ważne. Jak łatwo zauważyć, ja tu pozwolę sobie taki, może zaciągnąć z okresu pozytywizmu takie określenie pracy u podstaw. Ono zupełnie nie, nie pasuje tutaj, jego ta treść prawdziwa do, do tego określenia, ale tą pracę u podstaw musimy wreszcie zacząć i z dużą cierpliwością czekać na, na efekty. To tyle o tych szkołach.
Można pytanie?
Proszę.
Czy to jest kontynuacja porozumienia, które zawarły kluby Olimpii, Concordii i Olimpii dwa tysiące cztery?
Nie ma, nie ma nic wspólnego. Nie ma nic wspólnego.
A co z tą koordynacją działań?
Poproszę taką, o taką rzecz, żebyśmy dzisiaj rozmawiali o klubie sportowym Olimpia. O pozostałych klubach może gdzie indziej możemy się spotkać, ja spróbuję to wytłumaczyć.
Dobrze.
Dobrze, więc teraz y, może przejdziemy do turnieju Euro, Eurotalenty, który jest również w jakiś sposób podsumowaniem, y, podsumowaniem y, pierwszego etapu akcji Olimpijska Szkoła. Jeszcze raz o, o głos w tej sprawie proszę trenera Strębskiego. Ja tu też rozdam przy okazji, przepraszam, y, również część materiałów, to oczywiście również zostanie, zostanie przesłane, y, przesłane Państwu drogą mailową, ale...
Postaram się... Mhm. Ja będę mówił, Klub Sportowy Olimpia doszedł, doszliśmy wspólnie do takiego wniosku, żeby zakończyć tą akcję Olimpijska Szkoła i proponując dzieciom z klas jeden trzy bardzo atrakcyjne, atrakcyjną formę turnieju. osiemnastego stycznia w sali C S B odbędzie się turniej dla wszystkich szkół podstawowych w Elblągu. Jest ich przypadkowo szesnaście. W związku z tym była taka sugestia, że to idealnie pasuje do formuły, formuły Euro dwa tysiące dwanaście. Wszystkie szkoły zostały podzielone na grupy zgodnie z losowaniem Euro, przydzielone im nazwy państw i w środę osiemnastego od godziny ósmej dwadzieścia będziemy się, będziemy się bawić.
To są dwie części.
W związku z tym wszystkich serdecznie zapraszam na to Na tą dużą zabawę dla dzieci z klas jeden trzy, gdyż ona może w pewnym sensie przypominać przyszłe Mistrzostwa Europy, te seniorskie i prawdziwe, a, a cel jest też taki, że cała organizacja leży w naszych rękach, jest absolutnie, nie wykorzystamy żadnych pieniędzy, wszystko robimy własnym sumptem, wszyscy trenerzy grup młodzieżowych, a mamy ich dziesięć w naszym klubie, będą sędziować, będą zajmować się poszczególnymi grupami, szkołami i tak dalej. Na pewno atrakcją będzie to, że wszystkie szkoły otrzymają koszulki z napisami państw, które będą reprezentować. Mamy zapewnienie również ze strony Stowarzyszenia Wspierania Inicjatyw Społecznych, że zostanie to nagrane w taki profesjonalny sposób na w systemie H D i szkoły otrzymają z tego bardzo obszerny materiał. Wspomnę też o tym, że patrona, patronem nad tym turniejem został pan prezydent miasta Elbląga, pan Grzegorz Nowaczyk. Również pan prezes Klubu Sportowego Olimpia jest tym, tym turniejem bardzo zainteresowany. Przecież to z prezesa inicjatywy ta zabawa powstała. Czekamy z utęsknieniem na ten dzień. Jesteśmy ciekawi, jak to się będzie. Na trybunach powinny zasiąść dzieci z tych szkół z propozycją jakiegoś dopingu. Myślę, że poznają w ten sposób również państwa, które będą reprezentować. Można przy okazji w szkole ogłosić wiele różnych konkursów, nie tylko sportowych. Zapraszam jeszcze raz serdecznie na ten turniej. Przypomnę, osiemnastego. Postaramy się to w takiej skondensowanym, krótkim czasie, zdyscyplinowanym przeprowadzić atrakcyjny turniej. Do godziny piętnastej chcemy go ukończyć.
Dobrze, i teraz proszę jeszcze trenera o, o wypowiedź dotyczącą nowego również projektu, który dotyczy Olimpii Elbląg, czyli o Młodej Olimpii. Jest to również nasza nowa akcja, która, która powstała, pomysł, idea powstała podczas przerwy, przerwy zimowej.
Więc tak jak tutaj kolega zapowiedział, rzeczywiście pomysł, nosi, z tym pomysłem nosiliśmy się już dużo wcześniej. Jeżeli chodzi o mnie, to mogło to być najwcześniej latem tego roku, bo od tej pory tutaj pracuję, ale zawsze miałem taki zamysł w, w, w tym temacie, żeby coś zmienić w kwestii doprowadzania młodego zawodnika do drużyny seniorskiej. Mamy z tym, mamy z tym problem od pewnego czasu i również jest naszą nadzieją, że ta droga, którą za chwilę w krótkich słowach opiszę, przyniesie nam efekty. Również z cierpliwością tutaj y, trzeba mieć do, do czynienia, bo nie jest to, to takie proste. Młoda Olimpia powstaje na bazie dwóch zespołów. Zespołu rezerw, który obecnie gra w klasie okręgowej, i zespołu juniorów starszych, który uczestniczy w rozgrywkach Ligi Wojewódzkiej Juniorów. Y, oba zespoły Osobowo, kadrowo zostaną jakby połączone również na, w czasie zajęć treningowych. Ich cele będą jakby jednoznaczne. Oczywiście nikt nie chce uciec od tego, że naszą chęcią jest awans do czwartej ligi. Bardzo nam się to też przyda na przyszłość. Mówimy o lepszych warunkach boiskowych, o organizacji zespołów, z którymi ewentualnie będziemy w czwartej lidze grać. Natomiast to wszystko, co będzie się działo wspólnie razem z juniorami, będzie dawało możliwość szybszego wkroczenia młodych ludzi w piłkę seniorską. Zespół Młoda Olimpia powinien się składać w przyszłości z ludzi w wieku dwudziestu jeden, dwudziestu dwa, góra dwudziestu trzech lat. Oczywiście nie teraz się, ta, się to da w ten sposób zamknąć, ale po pewnym czasie na pewno tak będzie. Trenerzy pan Paweł Karpowicz i Włodek Obremski już współpracują w tym zakresie, chociażby ostatni test mecz, który prowadziliśmy piątego na Skrzydlatej, dał taką możliwość, żeby te zespoły zbliżyć do siebie i pokazać swoją siłę na tle zaproszonych młodych zawodników z, z różnych, z okolic Elbląga chociażby. My mamy nadzieję, będziemy to bardzo dokładnie monitorować, tak samo jak tamte wszystkie przedsięwzięcia mówiące o olimpijskiej szkole, turniejach i tego typu zadaniach. Będziemy po prostu to obserwować. Tworzenie tego zespołu Młoda Olimpia ma dać gwarancję na przyszłość. Słowo przyszłość, cierpliwość tutaj jakby się ciągle przewijają, ale niestety no nie da się w, w sporcie niczego zrobić natychmiast. To jest bardzo trudne i ten kierunek został zaakceptowany przez zarząd, przez pana prezesa i myślę, że to najwyższy czas.
Dobrze, dziękuję. Więc ja w kilku słowach podsumowania tego, tej, tej, tej części konferencji. Nasze najbliższe plany dotyczące stricte olimpijskiej szkoły. Przede wszystkim siedem szkół, z którymi będziemy współpracować, dzieci klas jeden trzy. Bawimy się z nimi w piłkę nożną dwa razy w tygodniu. Mamy nadzieję, że wśród tych dzieci wychwycimy kilka talentów, które za dziesięć lat będą stanowiły, dziesięć piętnaście lat będą stanowiły o, można na środku leżeć, które będą stanowiły o, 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 o sile Olimpii Elbląg. Spotykamy dalej się z dziećmi, bo pierwszy etap polegał tylko i wyłącznie na spotkaniach z dziećmi z klas jeden trzy we wszystkich szkołach oraz w tym turnieju, bo to jest podsumowanie pierwszego etapu. Drugi etap to siedem wyspecjalizowanych szkół, w których tworzymy coś w stylu naszych klas piłkarskich. Spotykamy się z tymi dziećmi, one, one będą się spotykały z zawodnikami, z naszymi trenerami, chcemy wychwycić talenty.
Drugi etap, druga rzecz to będą spotkania z dziećmi ze wszystkich szkół, tym razem klasy cztery, pięć i sześć. Nasi zawodnicy tym dzieciom będą prowadziły, prowadzili lekcje W F u, na których będą y, przedstawiały podstawy szkolenia zachęcające do, do trenowania w Olimpii Elbląg. Kolejnym etapem, kolejnym elementem będzie zapraszanie dzieci z wybranych szkół na nasze mecze, gdzie będą wchodziły za darmo wraz z opiekunami na specjalnym sektorze. Będą to grupy zorganizowane, coś czego również jeszcze chyba do tej pory nie było. Były jakieś wizyty dzieci z domu dziecka, ale na pewno nie na taką skalę, jak chcemy to przeprowadzić na wiosnę. Tak więc są to jak gdyby takie trzy elementy dla podkreślenia. Moim zdaniem akcja Olimpijska Szkoła przynosi dwa, dwa, dwa efekty. Pierwszy jest to efekt typowo sportowy. Mamy okazję zaprosić te dzieci do Olimpii Elbląg. Mamy okazję je obserwować na tych zajęciach pozalekcyjnych. Mm, czyli mamy możliwość wyłowienia tych najlepszych z futbolistów z Elbląga. No a drugi jest taki oczywisty efekt P R-owy, marketingowy. Po prostu te dzieci poznają, poznają klub Olimpia Elbląg, jego barwy, jego herb, jego, jego zawodników, historię i tradycję. I mamy nadzieję, że to również pozwoli nam poszerzyć jak gdyby tą naszą liczbę kibiców i, i zbudować tutaj naprawdę potęgę kibicowską w, w najbliższych latach. Czy są jakieś pytania dotyczące tej części konferencji prasowej? Nie ma, więc chyba przejdziemy do tego.